Witaj w świecie bacznych oczek. Dołącz do dwójki przyjaciół, Biedronki Onki i Ślimaka Maka, którzy odkrywają otaczający ich świat podczas ekscytujących przygód.
Czy fruwają, czy pełzają, razem cały świat poznają. Baczne oczka wytężamy i przygodę zaczynamy. Onka i Mak bawią się tak. Onka i Mak bawią się tak.
Nasza seria jest wyjątkowym projektem dedykowanym najmłodszym odbiorcom, w tym dzieciom z deficytem wzroku i zaburzeniami uwagi. Koncepcją, która przyświeca realizacji serii, jest stworzenie filmu dostosowanego do potrzeb najmłodszych widzów, wspomagającego ich rozwój oraz percepcję otaczającego ich świata. Odkryj projekt, w którym każde dziecko może dostrzec magię poznawania.